Jeśli masz na imię Antoni, Zuzia, Kuba i Jagoda, no cóż, pech. Odpadacie i macie do wykonania pierwsze wyzwanie. Musicie zjeść łyżeczkę keczupu wymieszanego z kakao.
O nie, już od pierwszej rundy robi się ohydnie, a teraz liczba imion będzie rosła.
W drugiej rundzie odpadają Szymon, Maja, Filip, Agata i Mikołaj. Wasza kara to herbatnik zamoczony w occie. Smacznego!
Fuj, toż to mega obrzydlistwo.
Kolejna ekipa do odstrzału to Wojciech, Hanna, Nikodem, Julia, Bartosz i Nadia. Pakujcie manatki, bo czeka was gruby plaster cebuli oblany miodem albo cukrem.
Jeśli zostawiliście suba, macie immunitet. Możecie olać wyzwanie, jeśli nie chcecie go robić.
O nie, pan Krab dorwał największą grupę, to już po was.
Szybko tapnijcie dwa razy po dodatkowe szczęście.
Ostateczne starcie! Jeśli masz na imię Jan, Zofia, Franciszek, Lena, Kacper, Amelia albo Marek, no to spadajcie! Wasza misja to zjeść kisiel z ząbkiem czosnku!
Jeśli dotrwałeś do końca, napisz w komentarzu, które wyzwanie było najgorsze.